No siema, słyszałem, żeście się za mną stęsknili, a to dobrze się składa, bo ja za wami również. Dlaczego mnie tyle czasu nie ma na kanale, dlaczego żadne treści tu nie są publikowane, już wam mówię i objaśniam. Prosta sprawa, bardzo prosta sprawa, mianowicie mój stary, no wstyd się przyznać, ale laptop, na którym do tej pory urzędowałem, Acer Nitro 5, taki ładny, kochany, z klawiaturką podświetlaną, nie to, że zdechł, ale nie nadaje się już do nagrywania filmów. Nawet proste Heroesy w momencie odpalenia OBS-a tak się zacinają, że nie jestem w stanie nic na nim zrobić. Ewentualnie jakąś tier listę jeszcze mógłbym nagrać, ale nie miałem do tego totalnie weny i nie chciałem tego robić na siłę. Próbowałem ogarnąć tego komputera, próbowałem ogarnąć ten laptop, ale no kurde, on już nie wyrabia, nie? On już nie daje rady po prostu, żeby to wszystko sobie ładnie odpalać. Bagatela, on ma, słuchajcie, 7 dobrych lat, więc już jak na sprzęt typu laptop to jest całkiem, całkiem duży, wydaje mi się, szmat czasu wręcz. Więc tylko i wyłącznie dlatego przez ostatni czas nic nie działam, nic nie nagrywam. Serdecznie Was za to przepraszam, no ale nie są to dla mnie proste sprawy. Mój budżet jakby nie zakładał zakupu nowego komputera, tudzież laptopa aktualnie. Myślałem, że jeszcze troszeczkę na nim pociągniemy, przynajmniej do momentu mojej przeprowadzki, którą planuję za około półtora miesiąca już odbyć. No ale niestety plany muszą się zmieniać, trzeba być elastycznym w życiu. I aktualnie jestem na etapie właśnie poszukiwania jakiegoś sprzętu, już w tym momencie nie laptopa, a peceta, po to, żeby móc dla Was nagrywać też przy okazji już w nieco lepszej jakości, bez żadnych ścinek, też żeby mieć możliwość transmisji, żeby może też odpalić coś, jakąś gierkę, która jest nieco bardziej wymagająca niż Heroesy, bo no nie ukrywajmy, kiedyś w przyszłości wypadałoby raczej zakończyć takie serie jak Mount & Blade czy słynny Gothic. I mam nadzieję, że mi się to uda zrobić. Raz jeszcze przepraszam Was za tę absencję na kanale, więc ten taki króciutki filmik tutaj w ramach wyjaśnienia, co się dzieje, co i jak. Słuchajcie, nie chcę składać pustych obietnic, ale jeśli wszystko dobrze pójdzie, to być może jeszcze w tym nadchodzącym tygodniu jakiś materiał się pokaże, bo być może uda mi się zmotać komputer już na ten tydzień, który teraz nadchodzi. Ale jeśli to się nie uda, słuchajcie, nic straconego. Wydaje mi się, że w lipcu jeszcze coś uda nam się podziałać wspólnie na tym kanale. Kwestia tylko, żeby mi się wszystko podopinało w budżecie i kwestia tylko, żeby wszystkie sprawy poszły tak, jak powinny pójść. Ja dziękuję Wam wszystkim bardzo serdecznie za to, jeśli jeszcze tutaj jesteście, bo też co do sponsorów, anulujcie tego suba, nie? A w sensie suba, anulujcie sobie ten sponsoring, nie ma co wydawać kasy, jeśli tutaj nic nie jest publikowane. Słuchajcie, ja na Was zły nie będę absolutnie i Was totalnie, totalnie zrozumiem w tej sytuacji. I też zrozumiem Wasze rozgoryczenie, jeśli takowe jest.
Pod względem takim, że po prostu nic tutaj nie publikuję. Spoko. Najmocniej was za to przepraszam. Biję się w pierś tutaj tak mocno i mam nadzieję, że widzimy się już niebawem w przyszłych materiałach, być może w Pogromcach Mitów, być może w normalnej, standardowej serii z Heroesów 5,5, której również nie dokończyliśmy, jak masy, całej masy serii na tym kanale. Póki co dziękuję Wam bardzo serdecznie. No i co? Do usłyszenia, do zobaczenia. Mam nadzieję, że już niebawem z takim słodko-gorzkim uśmiechem. Trzymajcie się. Cześć!